Islandia to mroźna i kamienista wyspa. Wyspa, na której pan Roman Pankiewicz, pisarz i podróżnik pochodzący z Krakowa, spędził ponad trzy lata. Jego przygoda z tym krajem zaczęła się zupełnie prozaicznie, od ogłoszenia w radio.
Zawsze marzyłem o tym, żeby ten kraj zobaczyć, zwiedzić. Zdarzyła się okazja, że był nabór pracowników na dużą inwestycję, budowę huty aluminium przez amerykański koncern budowlany Bechtel i dali ogłoszenie w lokalnej stacji radiowej. Ja to usłyszałem, podjechałem do punktu rekrutacyjnego i tak się to zaczęło. To znaczy zostałem zakwalifikowany, a następnie wysłany na Islandię na okres ponad trzy i pół roku. No i przez ten czas oprócz pracy zawodowej, to pracę zawodową niejako łączyłem z żyłką podróżnika, odkrywcy. Także nie ponosząc własnych nakładów finansowych mogłem bezpłatnie zwiedzać wyspę. Bo już się nigdzie za granicę zawodowo nie wybieram. Teraz jeżeli bym się wybrał, to już tylko i wyłącznie na zasadach takiego wolnego turysty, żeby na krótszy okres i już typowo pobyty takie komercyjne do, połączone ze zwiedzaniem. Ale to już nigdy nie będzie co, coś takiego jak, jak kilkuletni pobyt w danym kraju i gdzie powiedzmy można dogłębnie tą kulturę i, i powiedzmy życie, zwyczaje ty, tych ludzi poznać na miejscu. To w czasie dwutygodniowego pobytu takiego stricte turystycznego to nigdy nie będzie to samo.
Pan Roman bardzo długo marzył o podróżowaniu, zwiedzaniu świata, ale jak sam mówi, w dawnych czasach uzyskanie paszportu było bardzo trudne. Znalazł więc sposób na to, jak obejść te trudności. Postanowił połączyć pracę z pasją i podjąć zatrudnienie w takiej placówce, która wysyła pracowników za granicę.
W dawnych czasach polskiej socjalistycznej rzeczywistości z pozyskiwaniem na przykład dewiz, no wtedy pracowało się za dwadzieścia dolarów, a za dwadzieścia dolarów nie można świata zwiedzić. Więc ja wpadłem na pomysł, że jeżeli drzemie we mnie ta pasja poznawania świata, to trzeba poszukać innej drogi, czyli szukać takich firm, e, które wysyłają pracowników za granicę i, no i przy okazji pracy za granicą zwiedzać, zwiedzać tą zagranicę, zwiedzać świat. I tak było między innymi w przypadku mojego pobytu w Moskwie, gdzie z jednej z krakowskich firm budowlanych zostałem wysłany do Moskwy, też na realizację dużego projektu, który to z kolei projekt realizowała firma austriacka. No i tak się to zaczęło. Najpierw była Moskwa, później cztery lata, później był Frankfurt trzy i pół i teraz Islandia już nie związana z żadną polską firmą budowlaną, tylko z tym komunikatem, który usłyszałem w radiu.
Praca za granicą pozwoliła panu Romanowi na realizację swoich marzeń. Jak sam mówi, każdą wolną chwilę spędzoną poza granicami Polski poświęcał na zwiedzanie i odkrywanie nowych miejsc.
Jednak większości z nas nie stać na realizowanie takich swoich marzeń, no bo to są względy finansowe. Znacznie prościej jest znaleźć za granicą dobrze płatną pracę i przy tej okazji realizować swoje wcześniejsze marzenia o podróżowaniu. Zawsze przyjeżdżając do takiego kraju, e, kupowałem dobry sprzęt fotograficzny. Jeżeli była możliwość, to środek lokomocji, jak na przykład na Islandii, bo na przykład będąc w Moskwie nie potrzeba, niepotrzebne mi było auto, bo doskonale rozwinięta sieć komunikacji, od metra począwszy na, powiedzmy, na tanie taksówki i tak dalej. No, na, na przykład z kolei we Frankfurcie miałem dostęp do samochodu służbowego, którym mogłem się posługiwać nawet po godzinach pracy i w weekendy, także zawsze w ten sposób jakoś starałem się to rozwiązać.
No i powiem tak, no ponad dziesięć lat spędziłem za granicą i w dziewięćdziesięciu pięciu procentach to, co sobie zamierzyłem, to udało mi się zrealizować.
Teraz mając pięćdziesiąt pięć lat ma wiele wspomnień, zarówno tych dobrych, jak i złych.
Takich, takich zdarzeń na przestrzeni tych dziesięciu lat to było, to było sporo. No, wystarczy wspomnieć, że na przykład rodzina przyjechała mnie odwiedzić do Moskwy, żona z dwojgiem dzieci, a za dwa dni nastąpił tam próba przewrotu, ten pucz Janajewa tak zwany. Wyjechały na ulicę czołgi, co dla moich małych dzieci było fantastyczną przygodą, radością, a, a dla mnie i dla żony to był powód do bardzo dużego niepokoju, bo to jednak Rosja do dnia dzisiejszego uważam, że jest nieprzewidywalnym do końca krajem. No i wtedy żyliśmy przez parę dni w bardzo dużym stresie. Na szczęście wszystko skończyło się szczęśliwie. No, jeżeli chodzi tam powiedzmy o Niemcy, no to, to, to była budowa dwudziestosześciopiętrowego obiektu Japan Center. No tam też parę zdarzeń było takich stricte otarcie się o śmierć, jak to na wielkiej inwestycji, gdzie powiedzmy jakieś wielkie masy, ciężary są przenoszone przez dźwigi. No, w szczegóły nie ma się co wdawać, ale zawsze w każdym kraju zdarzały się sytuacje, które się wspomina do dnia dzisiejszego. Niektóre miło, niektóre dowcipnie, a niektóre z przysłowiowym bólem serca, bólem głowy.
Obecnie pan Pankiewicz podróżuje wyłącznie po Polsce, dzieląc się swoimi wspomnieniami, opowiadając o krajach, w których udało mu się spędzić kilka lat. Zachęca zarówno te młodsze, jak i starsze osoby do nauki języków obcych. Przede wszystkim zachęca jednak do realizacji swoich marzeń i pasji.
Pewnego razu dostałem telefon od pod-, prawdziwego podróżnika, od Leszka Szczasnego, który napisał książkę Świat na wyciągnięcie ręki i on chciał nawiązać kontakt z takim właśnie menadżerem, jakim ja byłem, żeby mu ułatwić jazdę po tych bibliotekach po Polsce i wcześniej te spotkania w jakiś sposób zaaranżować. Ponieważ spotkaliśmy się z panem Leszkiem Szczasnym na festiwalu Trzy Żywioły w Nowohuckim Centrum Kultury w Krakowie. Do podpisania umowy nie doszło, ale miałem okazję wtedy zobaczyć pana Leszka Szczasnego w akcji, to znaczy jak on robił swoją prezentację o północnych krajach Afryki, konkretnie o Mauretanii bodajże, i właśnie przy, również wyświetlał przeźrocza, robił slajdowisko na temat tego kraju i swoją opowieść. I w tym momencie zakiełkował w mojej głowie pomysł, że warto by było też może opisać to dziesięciolecie, które ja przeżyłem za granicą w różnych krajach, łącząc pracę zawodową właśnie z żyłką podróżnika i odkrywcy.